Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Potrzebowałem kiedyś natchnienia. Natchnienie przyszło, przyszło, nie wiadomo skąd. Aha, aha. Taki mam styl, takie flow, nie wiem co. Pozdrawiam mało lata, ale leci.
Yo, yo.
100 lat, 100 lat, mało lat, ale tam poleciałeś. Nie każdy wielki potrafi zrobić taki kawałek. Ty mały takie wersy tam rzucasz. Nie jednej dupce pęka właśnie dusza, ale ruszasz z tym, nie zatrzymuj się czyn. Wiesz, jak to jest, jeśli parę latek z tym obcuję, obcuję, ja też to czuję, rymuję, ale nie wiem, jak to robić i nie ma studia, nie ma trudna scena. Jakieś kurcze czarodziejskie pudełka, dyktafon, dyktafon, telefon, bity, internet. Mama mnie zawoła, wtedy robię na nagrania przerwę, mam werwę. Nie przerywaj, mordko, mordko, nawijam i lecę, zmieniam baterię. Duracell, Duracell, trzyma długo, długo się. Wtedy tak czuję, że to leci do ciebie, ciebie, wiesz. Do ciebie, wiesz. Do ciebie, ciebie, wiesz.
To.
100 lat, 100 lat, mało lat, trzymam za ciebie kciuki. Pokaż, pokaż, jak się robi te ruchy. Nie chodzi tu o buchy, bo tam słów bardzo ich niewiele. Nie wiem, o co chodzi, ludzie. Cały czas rzucają brzydkie słowa, narkotykowy temat, a potem browar, browar.
Boli głowa.
Sterydy nie na niby, nie jednemu ryją banie. Po tym wszystkim, mordko, jak zwykle nic nie zostanie. Jest to śniadanie, potem dieta, dieta, ryż, ile możesz białka opierdolić sam. Pomyśl już dziś, jeden jest gruby, drugi chudy jak patyk. Ten robi Big Maci, a ten BMK potrafi. Taki tu afisz, możesz pomyśleć, stary, jak to się kręci i to są właśnie polskie czary. Dziadzio stary ma takie, takie moce. Jakby mógł, to by poleciał na dywanie. No proszę, proszę, poleć z głosem. 100 lat, mało lat, ja trzymam za ciebie kciuki, kciuki.